Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów: za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? A oni odpowiedzieli: jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr: Ty jesteś Mesjaszem, Synem Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł: Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem ciało i krew nie objawiły ci tego, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż i ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, opoka, i na tej opoce zbuduję mój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Wtedy przykazał uczniom, aby nikomu nie mówili, że On jest Mesjaszem.
Każdy z nas ma jakieś klucze. I te klucze, które mamy w swoim życiu, one mogą mieć różny wymiar. To jest klucz do moich drzwi. Często to jest klucz jest związany z władzą. Jeżeli mam klucz, to czymś rządzę. I te klucze mogą być różne. To może być pilot do telewizora. Tym kluczem może być PIN do mojego telefonu. Takim kluczem może być cokolwiek, co daje mi władzę. I chciałbym, żebyście na to zwrócili uwagę, że Bóg dzisiaj w tym słowie rozdaje klucze każdemu z nas. Każdy z nas ma jakąś władzę w swoim życiu. I to jest bardzo ważny obraz duchowy, który będzie nam potrzebny dzisiaj w trakcie modlitwy. Bo każdy z nas ma. Bóg chce, ażebyś miał władzę, żebyś miał klucze do różnych przestrzeni swojego życia, do różnych wyborów życiowych, ażebyś kształtował swoje życie. I być może to jest jakiś klucz do twojego powołania. Chcesz kształtować swoje życie. Podejmujesz różne decyzje, zamykasz pewne drzwi, ażeby otworzyć kolejne. Bóg daje tobie taką władzę. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj zadali sobie takie pytanie, Na kogo ja najczęściej w swoim życiu jestem otwarty? W tym momencie swojego życia warto, żebyś zadała sobie takie pytanie. Na jaką osobę, na jakie relacje najczęściej się otwieram? Dla kogo w tym momencie najbardziej otwarte jest moje serce? A być może masz zamknięte serce na wiele osób. Może ktoś ciebie zranił i klucz jest po prostu przekręcony na wszystkie zamki. Nie przebaczę. Ostatnio rozmawiałem z takim księdzem, który do mnie podszedł i mówi, wiesz co, właśnie to zauważyłem, że jest taka osoba w moim życiu, Bóg mi dał to zobaczyć, że rozumowo, ponieważ ja znam Ewangelię, jestem księdzem, no już wiele lat, to trochę znam i wiem rozumowo, że trzeba przebaczyć, ale zauważyłem, że kiedy tylko ta osoba się pojawia w moim życiu, nadchodzi do mnie, sercem jest nieprzebaczone. I widzę to po mojej postawie, że stawiam się wyżej nad tą osobą. Daję jej odczuć, że mnie zraniła. I chciałbym was, dając wam ten obraz, zaprosić do tego, ażebyście być może dzisiaj ten klucz do zamkniętych drzwi, do twojej żony, być może to jest ktoś bardzo bliski, do twojej mamy, czy do twojego taty. Być może ktoś w życiu ciebie mocno, mocno pokiereszował. I ten klucz masz w swojej dłoni. Dzisiaj jest ten dzień, w którym możesz tak ukształtować swoje życie, żeby Bogu, najlepszemu Jezusowi, spróbować dać ten klucz. Niech On zrobi z tym, co chce. Moi drodzy, i chciałbym, żebyście zwrócili teraz uwagę na to, co się stało, bo Jezus w tej Ewangelii, dzisiaj w ogóle, Bóg Ojciec daje nam Jezusa jako klucz do wszystkiego, co mi się w życiu przydarza. Wiele jest takich momentów w Ewangelii, kiedy ktoś mówi, wszyscy cię szukają. Święty Piotr mówi do Jezusa, wszyscy cię szukają. Marta, kiedy Jezus przyszedł do Łazarza po śmierci jego, mówi do Jezusa, ja wierzę, że to Ty jesteś Mesjaszem, który miał przyjść na świat. Wierzę, że to Ty jesteś kluczem do wszystkiego. I chciałbym, żebyście to zobaczyli, że Bóg Ojciec, kiedy patrzy na Jezusa i w trakcie Chrztu Świętego, Chrztu Jezusa, w trakcie przemienienia na górze Tabor, mówi, to jest klucz do wszystkiego, co przeżywasz, do wszystkiego, co ważne w twoim życiu. I Dlatego Jezus pyta Piotra: dla ciebie kim jestem? Kim jestem dla ciebie, Piotrze? Kim jestem dla ciebie? Do wszystkich dzisiaj. Jezus zadaje to samo pytanie. Kim dla ciebie jestem? I święty Piotr, i chcę, żebyście znowu, zobaczcie to, święty Piotr ma w swoich dłoniach klucz, który dał mu Bóg Ojciec, ma klucz do serca Pana Jezusa. I tym kluczem do serca Jezusa jest wyznanie: Jezu, może w tym momencie mało jeszcze wierzę w to, ale ja widzę to, widzę Twoje działanie w moim życiu, wierzę, że Ty jesteś Synem Bożym. Wierzę, że masz ogromną moc przemieniania mojego życia. Wierzę, że masz moc uzdrowienia. Ja to widziałem. Ja o tym słyszałem i wierzę w to. I to wyznanie Jezusa jako Pana otwiera serce Jezusowi i On mówi do Piotra: Piotrze, ja tobie wszystko dam. Wszystko, czego potrzebujesz, ponieważ to nie ty sobie to wymyśliłeś, tylko ten klucz dał tobie Bóg Ojciec. To On tobie to objawił.